Siemanko, dzisiaj wam pokażę dwie kamerki GoPro. Jedna to jest dziewiątka i siódemka, siódemka, dziewiątka. I tak włączymy. Mamy dwie kamerki, w tej bardziej obraz jest żółty, to można w ustawieniach zmienić, w tej bardziej jaśniejszy, ale to tylko w ustawieniach, więc tak. Kamerki, czekajcie, wyłączę chwilę. Dobra, tak. Kamerki, jak się przełoży, tak, ta dziewiątka jest większa, o wiele większa. Znaczy o wiele, no troszkę jest większa. <clears throat> Jak patrzy się, wyświetlacz w tej jest większy i wyświetla to, co widać. Tutaj mamy tylko napisane baterię, kartę i na jakim trybie jest, w jakich parametrach. Tutaj jest włącznik, tu jest włącznik, naprzeciwko strony. Na dole tu mamy bateryjkę i kartę SD, a tu mamy taki fajny uchwyt do montowania różnych akcesorii. Tu takiej nie mamy, szkoda. Jeszcze w 12 chyba jest tu gwint. To w ogóle już jest fajnie. Teraz z tego boku mamy włącznik, tu mamy wejście na ładowanie. Po przeciwnych stronach tu mamy włącznik, a tu mamy wejście na ładowanie. I na baterię. W tej kamerze jeszcze jest fajne, można ściągnąć obiektyw. Tak to się robi. I mamy obiektyw. Więc fajnie, że można sobie kupić tam rybie oko czy coś. W tej nie da się zmontować. Ta jest fajna, bo jest trochę mniejsza, a ta jest taka już sporawa. Choć fajny ten wyświetlacz jest. Tu też mógłby być. To bym wybrał tą kamerę. Więc właśnie o to chodzi. Wyświetlacze są chyba prawie takie same. No trochę większe są, no. Myślałem, że to jest po prostu więcej gumy, bo to jakoś tak. Choć nie, bo tu jeszcze jest czarny i tutaj też. To jest takie samo, prawie. Więc to tyle jest. Tu mamy logo pod obiektywem, a tu mamy pod wyświetlaczem, ekranem. Tu mamy mikrofon lub głośnik, nie wiem dokładnie. I to tyle. Teraz można tą kamerę włączyć. Bo miała mało procent. Dobra, mamy włączone. No i tu mamy takie, tu mamy takie. Czyli jest po prostu więcej ustawień. Też tak. Tu mamy foto, wideo, timelapse. Czyli nic się nie zmieniło. Tu możemy sobie wziąć, a nie ma karty SD, no tak.
Dobra. Więc tak oto tyle z tych kamerek, więc no fajne są, ta jest po prostu nowsza, ładniejsza. Więc no. Więc polecam te kamerki. Więc ja jakbym miał kupić, to wybrałbym jednak tą. Co prawda jest trochę większa, ale jest po prostu no ładniejsza. Tak bardziej się ładniej w porównaniu do tej. To taka bardziej starsza, to jest po prostu nowsza. Jak chcecie filmy, to będę mógł nagrywać tą kamerką lub tą, zależy, którą chcecie. A ja to filmy będę nagrywać tymi kamerkami już. Więc będzie 4K, bo telefonem ciężko uzyskać. Więc następny film będzie tą kamerką nagrywany lub tą, raczej tą. Więc no, więc trzymajcie się.